Cześć, z tej strony Łucek, witajcie na moim kanale. Dzisiaj speed test porównania realme jedenaście Pro Plus kontra realme dziesięć. W dziesiątce Helio G dziewięćdziesiąt dziewięć, osiem giga ramu, jedenaście Pro Plus Dimensity siedemdziesiąt pięćdziesiąt, dwanaście gigabajtów pamięci RAM. Ktoś zaczął zawracać nie wiadomo co, no ale dobra, mniejsza o to. No co, testujemy jak to zwykle speed test u mnie, więc jedziemy. Allegro, jedenastka, AliExpress. Czekajcie, bo mi się zegarek aktualizuje przy okazji. No to widzieliście. Ceneo, jedenastka z plusem. Tu też dla jedenastki z plusem. H B O Max. Tutaj szybciej w dziesiątce. Polsat Box Go. Tu bardziej dla jedenaście Pro Plus. jedenaście Pro Plus. Mapy. Też jedenaście Pro Plus trochę szybciej. Widzicie, nie są to jakieś na razie masakrycznie wielkie różnice, no ale, ale jednak. Pyszne kropka p l. Tutaj Glovo. Dziesiąteczka szybsza. Tutaj bardziej chyba jedenaście Pro Plus. Spotify. jedenaście Pro Plus. TapTalk. Tutaj mieliśmy Falstart. TripAdvisor. Tu szybciej. Twitterek. Tu szybciej. Uberek. Tu szybciej. Wykop. Tu szybciej. I mamy YouTube. Tu szybciej. No, wszystko jasne. To trochę szybsze. W ramie no, siedzi Allegro. Mamy osiem kontra dwanaście gigabajtów na korzyść jedenaście Pro Plus modelu. No i przeklikujemy. Na razie wszystko w tym ramie jest. To znaczy, że jest dobrze. I oby tak było dalej, więc sobie klikamy. Jest ok. Jest dobrze. Glovo się pewnie wywali, chociaż tak minimalnie. Przeładowanko tylko było, ale to normalne. Tu jest wszystko. O, TapTalk coś się w dziesiątce nie do końca wrócił. Tu jest dobrze. Nie, o, Uber się też tutaj wykrzaczył. No i reszta jest ok. Git majonez. Dobra. Czyścimy RAM. Przechodzimy do gier. Asphalt dziewięć na dzień dobry. Czyli jak to będzie z grami. Czy nowa wersja bardziej szybsza, czy tylko trochę? Może wręcz odwrotnie. Zobaczymy. Czekamy. Na razie remis. Jak dla mnie praktycznie. Temple Run dwa.
No tutaj szybsze jedenaście Pro Plus. Ciach. Wild Rift. jedenaście Pro Plus lepiej. Dead Trigger dwa. Praktycznie remisowo. Unkilled. Też jedenaście Pro Plus lepiej. Call of Duty. jedenaście Pro Plus lepiej. World of Tanks. Tutaj dziesiątka szybsza od realme. Super Mario Run. To chyba nawet jest lepszy ekran. jedenaście Pro Plus, jak widzę i patrzę. Dziesiątka szybsza. Angry Birds dwa. Dziesiątka lepsza. Real Racing trzy. Dziesiątka minimalnie szybsza. P U B G Mobile.
jedenaście Pro Plus szybsze i Ark Survival Evolved. jedenaście Pro z plusem szybsze. No to dobra, no widać, że troszkę szybsze jest to jedenaście Pro Plus, ale jeżeli macie dziesiątkę, to zmieniać raczej nie ma chyba sensu pod tym względem. Może tu jest trochę lepszy ekran. Foto może minimalnie. No to jeszcze co? RAM. Tu widać, że nie ma. Na dzień dobry. Tutaj ubite w obu. Tu tylko w jedenaście Pro Plus widzę, że jest. Dead Trigger dwa w obu poza ramem. Unkilled. Tu jest poza ramem. I tu tak samo. Call of Duty poza ramem. World of Tanks tylko w jedenaście Pro Plus. Mariany tylko w jedenaście Pro Plus. No tu podobna sytuacja, tylko w jedenaście Pro Plus. No tutaj dziesiątka bardziej ubija z ramu, co widzimy na załączonym obrazku. No i tyle. Jakby ktoś się zastanawiał, to lepiej wziąć jedenaście Pro Plus, a jeżeli ma dziesiątkę, to ja bym nie zmieniał, czekałbym jeszcze z rok albo dwa. Tyle. Z tej strony Łucek, trzymajcie się ciepło. Hej.